Święta wojna, a może wysiłek w drodze do Boga? W dzisiejszym odcinku wyjaśnię, co oznacza słowo dżihad. Zapraszam. Dżihad oznacza dokładanie starań w dążeniu do jakiegoś celu. I w samym arabskim terminie nie ma znaczenia ani świętości, ani wojny w tym wyrazie. Jakkolwiek dżihad jest to termin no, nierozerwalnie związany z islamem. I tutaj zaczynają się schody. Niektóre skrajne ugrupowania w łonie islamu, na przykład Charidżyci czy Wahabici, uznają dżihad za szósty filar wiary. Trzeba jednak pamiętać, że nie jest to obowiązek równy modlitwie czy, postowi, czy postowi, to jest zupełnie inny, inna kategoria czynów. A problemem jest odpowiednia interpretacja tego terminu, którego koncepcja nie jest jednolita w wszystkich odłamach islamu i niejednokrotnie jest też nadużywana. Co warto wiedzieć? Prawo muzułmańskie wyróżnia cztery sposoby prowadzenia dżihadu. Sercem, językiem, rękoma i mieczem. I koncepcja dżihadu pojawiła się już w Koranie, gdzie odnosiła się przede wszystkim do ówczesnych warunków społecznych i politycznych panujących na Półwyspie Arabskim. Wtedy dżihad oznaczał wszelkie starania mające na celu szerzenie nowej religii. I wśród nich była także walka zbrojna, określana tam terminem kital, co mniej więcej odpowiada europejskiej koncepcji świętej wojny. Muhammad, czyli Mahomet, w siódmym wieku walczył z plemionami, głównie arabskimi oraz innymi ludami, które nie przyjęły islamu lub zwalczały nową religię. I taki sens miała ta walka z niewiernymi. Ale pod wpływem mistycznego ruchu sufich we wczesnym średniowieczu ukształtowały się w islamie dwie zasadnicze koncepcje dżihadu. Dżihad większy, który oznacza walkę ze złem tkwiącym w duszy człowieka, walkę z tym wszystkim, co oddala go od ścieżki ku Bogu, czyli właśnie dżihad serca, oraz dżihad mniejszy, właśnie pojmowany tak jak koraniczny kital, czyli ten dżihad miecza. I do niego nawiązuje słynny werset miecza.
Gwarantuję Wam, że werset miecza jest zawsze używany jako argument przez tych, którzy udowadniają, że islam nie jest religią pokojową. I ta fraza jest cytowana w absolutnie każdym artykule na ten temat. Ja mam ten komfort, że specjalizuję się w terroryzmie i bezpieczeństwie, a nie w islamie, więc nie muszę zajmować stanowiska w tej sprawie, ale, ale bardzo zależy mi na tym, żebyście znali kontekst. Werset miecza pochodzi z dziewiątej sury, aja piąta. Ja korzystam z tłumaczenia profesora Bielawskiego i werset miecza w tym tłumaczeniu brzmi: A kiedy miną święte miesiące, wtedy zabijajcie bałwochwalców tam, gdzie ich znajdziecie. Chwytajcie ich, oblegajcie i przygotowujcie dla nich wszelkie zasadzki. A jeśli oni się nawrócą i będą odprawiać modlitwę i dawać jałmużnę, to dajcie im wolną drogę. To jest właśnie ten słynny werset miecza. Pamiętajcie także, że dżihad to może być imię w wielu miejscach nadawane zarówno chłopcom, jak i dziewczynkom. W standardowym arabskim także ten termin może mieć znaczenie zupełnie świeckie, podobne do krucjaty i może być używane w takim znaczeniu, jak my powiemy, krucjata przeciwko narkotykom na przykład. Żeby pokazać Wam, że ten termin jednak jest wieloznaczny, przeprowadzimy mały eksperyment. Mianowicie sprawdzimy, co Hans Wehr ma do powiedzenia w kwestii słowa dżihad. Słownik języka arabskiego Hansa Wehra to jest książka, z którą miał do czynienia każdy, kto próbował zaprzyjaźnić się z językiem arabskim. To ja nie ukrywam, że nigdy to nie była moja ulubiona książka i właściwie raczej jest to coś, co mnie straszy po nocach. Ale spróbujemy. Z wersją papierową byłoby nieco ciężej, a ja Wam to pokażę na aplikacji. Przypominam, że struktura wyrazów w języku arabskim opiera się zwykle na rdzeniu trójspółgłoskowym i właśnie od spółgłosek dż d rozpoczniemy poszukiwania. Rzeczownik dżihad pochodzi od czasownika dżahada i najpierw musimy odnaleźć ten czasownik w słowniku, czyli dż d mamy dżahada. I już widzimy, jakie jest jego znaczenie. I teraz pójdziemy troszeczkę w dół, żeby zobaczyć, co oznacza słowo dżihad. I jak widzicie, wśród kilku terminów, które się tutaj pojawiają, jest też słynna święta wojna. Tak się jednak złożyło, że termin dżihad kojarzymy przede wszystkim z działalnością organizacji terrorystycznych, przede wszystkim Al-Kaidy. Gdybym zapytała Was teraz o założyciela Al-Kaidy, przypuszczam, że każdy odpowie Osama bin Laden.
Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka będziecie mówić Osama bin Laden i Abdullah Azzam. Otóż Abdullah Yusuf Azzam był nauczycielem i mentorem Osamy bin Ladena, ale przede wszystkim mówi się o nim jako o ojcu globalnego dżihadu. I gdyby nie to, że zmarł w zamachu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, prawdopodobnie to jego nazwisko bądź przydomek byście wymieniali w kontekście powstania Al-Kaidy. Dzisiaj o Abdullahu Azzamie praktycznie się nie mówi. I dlatego uznałam, że warto przypomnieć tę postać właśnie w tym odcinku, kiedy to mówimy o dżihadzie. Kiedy Związek Radziecki najechał Afganistan w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, Azzam, który już był bardzo charyzmatycznym i wpływowym nauczycieli, e, nauczycielem islamu, wydał fatwę. Fatwę pod tytułem Obrona ziem muzułmańskich jest pierwszym obowiązkiem po wierze. I on tam napisał, że zarówno walki w Afganistanie, jak i w Palestynie to jest dżihad i wszyscy zdrowi muzułmanie mają obowiązek, słowo klucz, obowiązek walki z obcymi okupantami krajów islamskich. I co ciekawe, te słowa poparł wielki mufti Arabii Saudyjskiej Abd al-Aziz bin Baz. I Azzam był jedną z kluczowych postaci, które przekonały bin Ladena, by udał się do Afganistanu i poparł tamtejszych bojowników, czyli mudżahedinów. Jakkolwiek, Azzam razem z Osamą założyli Maktab al-Hadamat. Czasami tą organizację nazywa się także Maktab Hadamat al-Mujahideen al-Arab, czyli Biuro Usług dla Arabskich Mudżahedinów. To była organizacja stworzona w celu przyciągnięcia zagranicznych bojowników muzułmańskich, zwanych afgańskimi Arabami, do walki na wojnie afgańsko-radzieckiej. I szacuje się, że od szesnastu tysięcy nawet do trzydziestu pięciu tysięcy muzułmańskich ochotników z całego świata przybyło, żeby walczyć w Afganistanie. E, jeszcze więcej muzułmanów uczęszczało do takich przygranicznych szkół, e, pełen, pełnych przyszłych i byłych bojowników. I właśnie za pośrednictwem Maktab al-Hadamat no, fortuna bin Ladena umożliwiła kupienie im biletów lotniczych, zakwaterowanie i także wszystkie formalności. I dzięki temu oni mogli przyjechać. Ale pamiętajmy, że ci bojownicy wracali potem najczęściej do swoich krajów, niejako zarażając tą ideą globalnego dżihadu swoich pobratyńców. I co ciekawe, Azzam podróżował w latach osiemdziesiątych po Bliskim Wschodzie, ale także Europie i Ameryce Północnej. On był w pięćdziesięciu miastach w Stanach Zjednoczonych, aby zbierać pieniądze, no i właśnie głosić o dżihadzie, tak rozumianym jak powyżej, jako o obowiązku udziału w walce.
On inspirował młodych muzułmanów takimi opowieściami o cudownych czynach, o mudżahedinach, którzy praktycznie w pojedynkę pokonywali ogromne kolumny sowieckich żołnierzy, którzy byli po prostu przejeżdżani przez czołgi, ale przeżywali tę konfrontację, którzy dostawali postrzały, ale tak naprawdę nie zostali uszkodzeni. Dlaczego o tym mówię? To jest motyw, który potem bardzo często będzie używała zarówno Al-Kaida, jak i potem Państwo Islamskie. Myślę, że o tym też zrobię osobny odcinek. Na koniec dodam jeszcze, że Azzam zginął w zamachu. A zanim zginął, krótko przed śmiercią, miał powiedzieć takie bardzo pamiętne zdanie. Bardzo martwię się o Osamę. To człowiek zesłany z nieba, jak anioł. Martwię się o jego przyszłość, jeśli zostanie z tymi ludźmi. Zasadnicze pytanie, kogo miał na myśli? Słuchajcie, chodziło o Aymana az-Zawahiriego, którego zresztą posądza się o zorganizowanie zamachu, w którym zginął Azzam.
Chciałabym, żebyście po dzisiejszym odcinku pamiętali, że po świecie chodzą tacy, którzy dżihad uważają za swój obowiązek, za obowiązek bycia lepszym, za obowiązek w samodoskonaleniu się. Dżihad to także może być potrzeba pomagania innym. Ale obok nich są też tacy, którzy dżihad definiują jako obowiązek, konieczność zabijania niewiernych. Niestety głos tych drugich jest bardziej słyszalny. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Anatomia Zamachu.